Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna się kłania. Teraz horoskop, moi drodzy, dla panny dzisiaj, zodiakalnej, ascendentalnej. Zapraszam bardzo serdecznie na przesłanie główne na rok dwa tysiące dwudziesty drugi oraz miesiąc po miesiącu. Zobaczymy, co tu będzie się działo. Druga talia tarota dopowiadająca, karty energii, przepraszam, oraz anielski klucz, także wyrocznia gwiezdnych ziaren. Moi drodzy, główne przesłanie dla panny na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Bardzo proszę, tarot, daj wskazówki. Główne przesłanie dla panny na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Na pewno, moi drodzy, spełnienie marzeń, spełnienie marzeń co do pracy waszej. Otrzymacie bardzo ciekawe oferty pracy, może na cały etat dla niektórych i dodatkowej jeszcze pracy, bądź też początek w ogóle w całkiem nowej dziedzinie. Niektórzy mogą rozwijać swoje talenty, te, które posiadacie, bardzo mocno stąpacie po ziemi i to Wam przyniesie rozwój. Rozwój finansowy, choć, moi kochani, tutaj jest podróż również piękna, która spełnia Wasze marzenia, ale też i zawodowo poczują się panny spełnione. Takie to główne przesłanie na ten rok i teraz zobaczymy miesiąc po miesiącu, co się będzie działo u panny. Tarot, proszę, daj rady. Wszechświat odpowiedzi. Panna dwa tysiące dwudziesty drugi. Panna. Marzec, kwiecień. Miesiąc po miesiącu, miesiąc po miesiącu dla panny. Panna. Panna. No bardzo ciekawie od początku stycznia. Dużo rozrywki, imprezowania, świętowanie swojego życia, swojego sukcesu. Panny cieszą się od początku roku, są szczęśliwe, nawiązujecie nowe przyjaźnie, również powracacie do starych przyjaciół. Tutaj jest szeroko pojęte świętowanie, tak? Macie jakiś cel również do osiągnięcia na ten rok i spełniacie go, ale zaczynacie, moi drodzy, od świętowania, ale też od zgody, harmonii i możliwe, że romansu. Wiele osób zapozna gdzieś na początku roku, w styczniu, osobę do miłości. Tutaj jest pokazany romans, kochankowie. Także duża szansa na spełnienie, szczególnie te osoby, które szukają kogoś do miłości. Pięknie się zaczyna dla Was rok. W lutym myślę, że koło fortuny przychodzi do Was bardzo pozytywne, ponieważ tutaj jest cały czas, moi drodzy, przeznaczenie. Też dużo osób koło Was. Nie ma nudy. Jesteście w ruchu, możecie gdzieś podróżować w lutym, ale też i finanse przychodzą do Was, powracają do Was ludzie z przeszłości. Tutaj są same pozytywne zmiany, tak myślę. Powraca do Was przede wszystkim osoba z przeszłości, która jest Wami bardzo zainteresowana uczuciowo. Ktoś myśli o Was i w lutym na pewno powróci. Wy tą osobę znacie, może być spod znaków wodnych, ale też, moi drodzy, nie musi koniecznie. Niekoniecznie, ale tu ktoś powraca, kto jest Wami bardzo zainteresowany uczuciowo. I w marcu widać to bardzo pięknie, mamy dwójkę pucharów, która mówi o dogadywaniu się, porozumiewaniu się bez słów. Panna przepadnie, zakocha się bez pamięci. To jest piękny czas ten marzec. Myślę, że wiele osób od nowa zacznie, czy to w starych związkach zacznie od powtórnego zakochania się, zacznie ten miesiąc. Również zawodowo tutaj może być bardzo duże porozumienie, ale też co tu się będzie działo dalej w marcu. Znów radość, wielkie szczęście, możecie się zaręczać, możecie gdzieś się wybierać na jakieś imprezy, wesela. Tu będzie się działo, ojojoj, dużo szczęścia i miłości na marzec. Przy tej dwójce pucharów, trójka, trójka pucharów razem z partnerem, z partnerką będziecie tańczyć i się radować. Możliwe, że gdzieś właśnie na weselach, yy, uroczystościach różnych. Osoby znane koło Was, znajome powracają. Jest dużo alkoholu, ale też, moi drodzy, i radości. Czyli tak jak z bajki, styczeń, luty, marzec. W kwietniu jest stagnacja, oszczędzanie finansów na jakiś szczytny cel prawdopodobnie. Pracujecie, ale tak wszystko rutynowo, bez zmian. Również, moi drodzy, w kwietniu może Was czekać piękna niespodzianka. Ktoś może Wam y, podarować prezent. Jest y, duża szansa na to, że ktoś z przyszłości powraca, również ciekawe zaproszenia Was czekają, ale też i nowiny. To są osoby, które powracają z przeszłości i przynoszą dobre wieści. Także kwiecień bardzo ciekawy, intrygujący. Moi drodzy, pomimo ilości pracy sporej, będzie się również tutaj towarzysko coś działo. W maju natomiast jest ta dziewiątka buław, która mówi trochę o ciężkości. Zaczniecie w maju zastanawiać się nad swoim życiem, nad swoim losem, co macie robić dalej. To jest taki pierwszy miesiąc, który bardziej Wam się będzie chciało odpoczywać, jak robić cokolwiek, czy bawić się, czy pracować, bo panna będzie się rozglądała, możliwe, że za pracą, ale też planowała. Choć będzie ciężko, tutaj możliwe, że będziecie pracować i tu będzie coraz lepszy Wasz status finansowy. Także poprawa finansów w maju, tak czy inaczej. To Was czeka, bo jesteście pracowite w maju, drogie panny, i chcecie polepszyć swój status finansowy. Możliwe, że ktoś przyjdzie tu Wam z pomocą w postaci awansu, nagrody, poprawa finansowa, jednym słowem. Także możecie się przemieszczać gdzieś w sprawach zawodowych, finansowych. No i taki maj, ciekawy dosyć, ale czerwiec, moi drodzy, przynosi zmienną energię, taką kapryśną. Możecie mieć nastrój, emocje y, trochę mm, inne, ponieważ tutaj mamy pazia mieczy, który jest trochę Piotrusiem Panem. Może ktoś młodszy namieszać plotkami, intrygami. Ktoś przynosi jakieś problemy ze sobą. Te problemy będą dotyczyły, moi drodzy, finansów. Może coś trzeba będzie komuś oddać, rozliczyć się, porozmawiać, zapłacić za coś. Ktoś będzie chciał większej sumy, jak tego się spodziewaliście od Was. Ktoś będzie wymagał jakichś finansów. Także dacie sobie na pewno radę. Tu może być jakaś spłata finansowa w czerwcu.
I tyle będzie się działo, moi drodzy, że pomimo, że będziecie komuś płacić, może czasem y, trzeba będzie wynegocjować jakąś stawkę, no coś w tym rodzaju. To dacie sobie radę, bo y, tych finansów Wam oczywiście nie zabraknie. Y, przechodzimy do lipca. W lipcu impas, zastanawianie się, trzeba by było bezstronnie tutaj załatwić jakąś sprawę. Też, moi drodzy, zastanawiacie się może nad Waszym mieszkaniem, nad Waszymi finansami, nad zmianą mieszkania, czy coś kupić do domu, czy też dla siebie. Będziecie trochę w takiej pułapce finansowej, bo nie będziecie wiedzieć, czy dobrze robicie, że chcecie na przykład sobie zmienić umeblowanie w domu, tak? Będziecie się radzić, może gdzieś kogoś, czy, czy zmieniać sobie wystrój, czy nie, czy kupować coś do domu, czy nie. Takie dylematy. Czy też, moi drodzy, w ogóle zmieniać to mieszkanie. Także ja tak przyziemnie podałam takie dwa y, przykłady. Ale y, panna mimo wszystko będzie zadowolona, bo tutaj już w sierpniu jest y, karta kochanków, podejmujecie wspólnie decyzję razem z partnerem. I dochodzicie do kompromisu, jest balans, równowaga życiowa i takie zadowolenie w sierpniu. Także wszystko układa się po Waszej myśli nadal, drogie panny, w tym roku. Sierpień taki spokojny, tutaj nic się nie będzie działo spektakularnego. Wszystko będzie może nawet i zaplanowane w tym sierpniu. Pomimo że to są miesiące letnie, podejmujecie razem decyzje, ale dochodzicie do kompromisu z partnerami i jesteście zadowoleni. Możliwe, że rozpoczynacie jakieś nowe hobby, nowe przyjaźnie też. I moi drodzy, powoli zbliżamy się do września. Mówię o nowych sprawach we wrześniu, a nawet już w sierpniu się przygotowujecie, ponieważ wrzesień ruszacie ostro, ze swoją kreatywnością zaczyna się nowy rozdział w waszym życiu. Jak to jest cudnie, jak się pojawia mag. Moi drodzy, pomimo że macie maga i kreujecie swoje życie, zaczynacie nowe prace, nowe biznesy, nowe rozdziały w życiu, to macie dylemat, bo tu będą dwie oferty prawdopodobnie. Dwa tematy, które się pojawią i trzeba będzie zastanowić się, co wybrać. To może dotyczyć finansów, jak najbardziej pracy. Też myślę, że Będziecie rozsądni i podejmiecie prawidłową decyzję. Także możecie mieć dwie oferty, może niektóre osoby będą na tyle kreatywne, że pogodzą te dwie prace ze sobą, te dwa zajęcia. Także wrzesień bardzo interesujący. Przechodzimy do października. W październiku, no cóż, oczekiwanie na kogoś bądź na coś, że coś się wydarzy. Też trochę będziecie się obawiać pewnych spraw. Może oczekujecie na spotkanie z rodziną, obawiacie się o swoją rodzinę, o swoje dzieci, o swoich bliskich. Tutaj jest chęć spotkania, taka nostalgia jest pokazana, ale też, moi drodzy, spotkania. Także wiele osób może spotykać się z rodziną w październiku, mieć jakieś przyjęcia rocznicowe, okolicznościowe, ale też, moi drodzy, tutaj jest oczekiwanie na przyjazd, tak? Bardzo taki piękny październik dla Was pod znakiem rodziny, ale też znakiem zapytania, czy my się spotkamy w tym październiku, tak? Bo też jest pokazana tęsknota, że to nie jest takie na sto procent przy tej dziewiątce mieczy. No, ale przypuśćmy, że większość osób spotka się z rodziną w październiku. Odbędą się te spotkania. W listopadzie, moi drodzy, tutaj będziecie bardzo mocno stąpać po ziemi. Jakieś lokalne podróże do stu, dwustu kilometrów się wydarzą. Bierzecie sprawy w swoje ręce, ponieważ jesteście osobami, które wiedzą, czego oczekują w listopadzie. Tutaj jest już utarty szlak, zaplanowana sprawa, rozmowa z mężczyzną po przejściach, który pojawia się. To może być urzędnik, notariusz, adwokat, to może być również lekarz. Wy dążycie w tym kierunku, podróżujecie po spełnienie swojego celu. Także pięknie jest w listopadzie, moi drodzy, bo wiecie, co macie robić i to jest właśnie fantastyczne. W ogóle panna, chcę powiedzieć, że będzie bardziej taka stanowcza, ale wyważona. Czeka Was masa, masa radości i szczęścia w tym roku.
pojednania, partnerstwa, miłości, powrotów do miłości. Ale moi drodzy, przejdźmy do grudnia. W grudniu no, jest tu pokazana równowaga i balans życiowy, jest zadowolenie, ale nic takiego nie ma się tu wydarzyć spektakularnego, moi drodzy, ponieważ Wy macie harmonię na ten rok, miłość, spełnienie marzeń i drugą połówkę koło siebie. Ja tu pokażę karty na grudzień, czyli moi drodzy, dogadywanie się, bardzo dobre porozumienie z drugą połówką, tak, ze swoją, ze swoim partnerem. Także grudzień będzie spełnieniem, harmonią. Jeśli powracacie do swojego partnera w tym roku, to na pewno dogadacie się. Jeśli szukacie miłości, to ją znajdziecie w tym roku. Także tak jak wyszło spełnienie marzeń dla panny w przesłaniu głównym. Zobaczmy teraz kartę wyroczni dla panny, moi drodzy. Cóż za piękna karta. Poddaj się słodyczy. Energia Wenus, przyjemność, radość, okazuj życiu miłość. No, o czym ja mówię? O radości cały czas, o szczęściu. Także poddaj się słodyczy, radość i tutaj mm, okazuj miłość. Moi drodzy, ja sobie pozwolę na chwilkę przeczytać chociaż jedno zdanie. Poddaj się słodyczy. To zmysłowo bardzo kobieca karta. Stanowi wyzwanie, byś poddał się słodyczy życia. Skosztuj owoców. Pozwól, by bujna kobiecość przejęła stery. Twoje zmysły przejęły kontrolę i pij życie z rozkoszą niczym wino. Upajaj się obfitością, jaką oferuje ta planeta i którą ty także masz w sobie, gdy twoja studnia jest pełna. Starożytni Babilończycy kojarzyli swoją boginię Ikar, Isztar, przepraszam, z planetą Wenus. W mitologii rzymskiej Wenus była boginią miłości i piękna. Poza księżycem to właśnie Wenus błyszczy najjaśniej na nocnym niebie. Czas jest naszym najcenniejszym bogactwem i najpotężniejszym uzdrowicielem. Jeśli do tej pory ciężko pracowałeś, odmawiając sobie przyjemności, ta karta to znak, byś zafundował sobie trochę wolnego. Odnów bliskość z ukochaną osobą, pobaw się z dziećmi i daj sobie luksus wolnego czasu bez listy spraw do załatwienia. Także moi drodzy, ta karta nawołuje, byś przypomniał sobie przyjemności płynące z bycia człowiekiem, byś koncentrował się na tym, co naprawdę ważne i cieszył się swoim niezwykłym życiem.
Duchowe zapytanie Gwiezdnego Ziarna. Jak możesz poddać się słodyczy życia? W jaki choćby jeden sposób możesz nieco bardziej cieszyć się życiem? Cieszcie się życiem, moi drodzy. Zobaczymy karty anielskie. Tarot potwierdził tą wyrocznię dla Was, z czego się bardzo cieszę. Bądź dobrej myśli w tym roku, a wszystko się ułoży. I zobaczmy jeszcze, moi drodzy, karty energii. Jaką energetykę ma Panna? Odpoczynek, rekonwalescencja jest bardzo ważna. Taką energetykę macie. Trzecia czakra, y, musicie zadbać y, o swój splot słoneczny, układ pokarmowy, y, nosić żółte jakieś rzeczy, otaczać się żółtymi przedmiotami, czy jeść żółte owoce. Tu jest Archanioł Chamuel, który, Archanioł Chamuel, który jest odpowiedzialny za trzecią czakrę. Tutaj również, moi drodzy, zaraz jeszcze zobaczymy trzecią energetykę. Myślący mężczyzna, energetykę taką macie, moi drodzy, myślącej osoby, myślącej osoby, ale także otwarte drzwi do duchowości na ten rok dla panny. Akcja. Będziecie w akcji pomimo odpoczynku, bo czasem tak jest, że odpoczywamy, ale robimy swoje, moi drodzy. I tutaj jest troszeczkę niezdecydowania, trzeba będzie podjąć decyzję. Na pewno taką energetykę, energię będziecie mieli niezdecydowania. Także, moje drogie panny, ja Wam życzę wspaniałego roku, przesyłam moc pozytywnej energii. Bądźcie dobrej myśli, cieszcie się życiem, poddaj się słodyczy w tym roku, droga panno. Okazuj życiu miłość, radość, energia Wenus, przyjemności, piękności. Pozdrawiam, drogie panny, przesyłam moc pozytywnej energii. Szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Niech moc będzie z Wami.